Siemaneczko wam wszystkim, ja jestem HalmenPL, a to jest nasz kolejny odcinek z TechKita. E, tak, dzisiaj zajmujemy się robieniem Dark Matter, czyli czarnej materii. E, to jest czarna materia. Musimy zrobić... Fuck. To jest czarna materia, którą musimy zacząć od robienia właśnie takiego czegoś. A więc to jest, tu są wę... to jest węgiel, dobra, węgla mamy. Bierzemy sobie węgiel. Zrobimy tego troszkę. Dobrze. Okej, dobra, tyle nam wystarczy. Co dalej? Mm. Jeżeli mamy już to, trzeba zrobić... Um, tak, to? Nie, chwila, jak to się robi? To się robi tak, okej. Dobra, mamy takie coś. Mhm, wchodzimy tutaj. Jeżeli to już mamy, dostaliśmy takie coś. I takie coś zrobimy z takich czterech, okej. A więc... Hop, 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 hop. Mamy jedno. Tak? Dobra, potrzebujemy takich... Dobra, później mamy takie... Ile? Jedno mamy. A żeby zrobić Dark Matter, potrzebujemy takich... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem takich musimy zrobić. A więc tak, wsadzamy tutaj to. Bierzemy nasze diamenty. No i przerabiamy po prostu. Dobra, mamy osiem. No, jest słodko. Dobra, i teraz wystarczy zrobić blok diamentu. Ym, bierzemy tutaj, tylko muszę sobie zrobić jeszcze więcej węgla. Co mi tu robią psy? A to jest właśnie, rozkminiłem ten bug, muszę te psy po prostu zabijać, fuck. Muszę zabijać, żeby mi tak się nie respiły tutaj. Czekajcie, mam za głośno dźwięki z gry. Mm, dobra. I tak, i coś tu musimy przerobić, nie? Także weźmiemy sobie to, bo to nie będzie mi potrzebne. Weźmiemy sobie trochę tych kryształów. Okej, i sobie zrobimy na to diamenty. Przerobimy to sobie na diamenty, a to nie, tego nie można. Okej. Eee, nie wiem, czego, co, co my tu jeszcze możemy... Co my tu jeszcze możemy przerobić? Węgla możemy wziąć.
Później zrobię taką fajną maszynkę, jeżeli mi się uda do diamentów, ale to nie wiem, co z tego będzie. Okej. No i tak, i robimy ten blok diamentowy. Robimy ten blok diamentowy. No, i mamy Dark Matter. Tak. Mamy Dark Matter. I teraz yy, wsadzamy tutaj na przykład to. Dark Matter potrzebuje dużo, dużo tej energii, dużo, strasznie dużo. Dlatego musimy trochę surowców na to zużyć. Wiem, że uran miał chyba. Uranium. Uran miał sporo. M C. Potrzebujemy trzy Dark Matter najlepiej. Bo chcę zrobić Dark Matter yy, kilo z, z czarnej materii. No ale to najlepiej byś się poszło poszukać. Czekajcie, zrobię taki trik, że... Ała. Że zrobię sobie z tego diamenty. Boże, głupi szkielet. No, zrobię sobie z tego diamenty. Zrobię sobie kilof diaksowy. Yy, I pójdę poszukać różnych tam rzeczy. W sumie nie, nie opłaca się marnować diaksów. U, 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 u. Proszę, zapraszam do środka, nie trzeba tak tyle pukać. Dobra. E tak, i tutaj to odstawiamy, to odstawiamy. I dzisiaj normalnie idziemy do jaskini, tak, tak, idziemy z, z kamerą, bo wiem, nie chcecie, nie chcę, żebyście mnie brali za jakiegoś oszusta czy coś, że idę sobie i wiecie, tylko na game modzie. Biorę wszystko. Eee, nie wiem, mam mało F P S-ów trochę. Przez tą lawę pewnie. Dobra. Jak pójdziemy do jaskini, to będzie więcej F P S-ów już. Okej. Lecimy, lecimy. Ojej, ojej, jaki lag. Przepraszam za ten lag. Z góry. Odstawiłem wszystko, odstawiłem. No. Także dzisiaj już Dark Matter mamy zrobione. Tam na dół by się przydało zejść. To była taka woda, ale ją zatkałem z tego co pamiętam, tak. Tutaj niestety mi się nie udało. Czekajcie, zrobię takie przejście i tam skoczę. Nie! Uff. Jaki farciarz ze mnie.
Jezu, jaki fart. Dobra. Ta jak ja stąd wyjdę? No. Mogłem w sumie... Tak, mogłem wziąć wodę stamtąd wylać. Nie no, beznadziejne. Yy, typ, typ, tyk. Dobra, idziemy tu jakieś, nie wiem, jakieś jaskiń szukamy czy czegoś. O, jeszcze żelazo. Nice. Spoczko, spoczko. No, Wertes do mnie napisał. Później odpiszę. Yy, ja widzę go. Nie, nie. Jestem wczuty dzisiaj, tak jakoś, nie wiem. <laughs> Faza, faza. Może dlatego, że już jutro jest tylko dziwna komnata. Że jutro jest... Jutro i pojutrze tylko się idzie do szkoły, a później jest wolne. Dlatego może pojawił się więcej materiałów. Nie, bo będę się trochę pouczyć, bo mam sprawdziany. Hmm, sprawdziany ważna rzecz. Kurczę, czemu mam tak mało F P S-ów? Tak się ciekawie. W końcu Tekkit. To nie Minecraft! Znaczy, to jest Minecraft, tylko taki na modach, nie? Co to mówię? Nie, nieważne. Nieważne. A w ogóle... A, tam była przecież jaskinia chyba. Z tego co pamiętam. Dobra, wracam się do góry. I tam była jaskinia, której nie zwiedziłem jeszcze. Tak pokątnie chyba ją tam zwiedzałem, nie pamiętam już. Ale w, chyba mi się wydaje, że nie zwiedzałem jej. A chcę zobaczyć jedną rzecz, czy jest taka rzecz jak... Um, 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 o, grzybki. I może zrobimy farmę grzybów i będziemy z tego ciągnąć M C. Nie wiem, dobra. M C McDonald hech. Tyryryryry. W ogóle jestem wczuty, bo chyba za dużo mózgojebów ogl- oglądałem wczoraj. Takie mózgojeby, że to jest mała bania. Co ja, co ja tam oglądałem? Jezus. Takie mózgojeby. Będzie dużo łapek pod tym filmem, to wam podam te mózgojeby. Ale to jest masakra, co ja tam oglądałem. O. Z treścią oglądaliśmy. To już mam zgrane na komórkę. Nie. Tam jest mój domek. Tam jest mój dom, mój dom, mój dom. Tam jest... Dobra. Hops, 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 hops. trzysta sześćdziesiąt. Eee. Żaler, nie w tym miejscu zrobiłem to. Eee. No nie gadaj, tam jest dopiero. Eee.
Mój kolega fajnie zombiego udaje. Dobrze mu to wychodzi. Dobra, i tam jest dopiero to przejście. Ja widzę go. W sumie możecie w komentarzach zadawać mi pytania, które się będę odpowiadał w, na odcinku. To będzie fajna sprawa, myślę. Zadawać tam, co mam na przykład zrobić w następnym odcinku. O. Tylko bez przesady, nie wiem, całą zbroję z Dark Matter. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Sorry. Hehehe, to było chamskie. Nie. O, mięsko upieczone, jak słodko. Chwilę, chcę zobaczyć, czy... Nie, to nie działa niestety. O Boże, systemu Avast została zaktualizowana. No. Boże, nie, to nie było Avast, co to było? Nie wiem, co to było. Jakieś gówno. Od Avasta. Czemu mam tak mało F P S-ów? W ogóle nie wiem, nie ogarniam. Robię taki myk. Ile to ma M C? M C. M C. M C. Hop, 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 hop. Hop, hop. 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 M C, M C. No ja! Tak mało brakło. Czekajcie, coś tu dołożymy, nie wiem. Jej, dwa Dark Matter już. Mm. Ile to daje? Ile tam w ogóle M C? Mało M C, to się nie opłaca. Eee, eee, jakieś drogocenne rzeczy. Drogocenne, drogocenne. Ile to ma? Nie mało. Wow, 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 wow. To tyle M C ma? No cię proszę. Mam takich jeszcze cudów troszkę. No, ej, ej, to nie jest głupia rzecz. Wiele M C to daje. Lepsze niż diaks. Diaksy, diaksy.
Ten diaks odłożę, bo jeszcze go włożę tam przez przypadek. Dobra, mm, co tu jeszcze mógł dać? Mógł da, mogę dać, mogę dać, mogę dać, mogę dać tego troszkę, tego troszkę i tego troszkę. No potrzebuję tego Dark Matter, ludziska. Jeszcze musimy zrobić takie, to jest jedno, drugie, trzecie, jeszcze dwa. Żal. R. Żal R. Hmm, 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 hmm. Hmm, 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 hmm. Co tu ma dużo M C? Marble. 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 Ile ma deseczka M C? osiem M C. No ci proszę. Robimy tak, tak. Tak, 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 tak. Tak, tak, tak. Tak, tak. Tak, tak. No i tak się po prostu to zrobi, nie? Słońce, widzę słońce. Widzę słońce, widzę słońce, widzę słońce, widzę słońce, widzę słońce, widzę słońce. O, od razu mi się F P S zwiększyły, zwiększyły mi się. Mm. No. O. Oh no. Ja widzę go. Oj, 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 taka. Taka zbroja. To nie łaśka. A ciekawe, czy jest um, ten Downcraft. Nie, nie wiem, jak się pisze. Nie wiem, jak się pisze. Szukamy tak. Tutaj w tym to nie będzie. Bardziej takie mechanizmy. Downcraft, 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 Marble. Marble. Ta, o! Wait a minute. Nie chcę to. Wait, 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 wait. Obsidian sticks. Sticks. Ja, ja wiem, co to jest. Ja, ja wiem, co to jest. Ja wiem, ja wiem, ja wiem. Mm. Five. No, nie chcę już tego robić. Czekajcie. My zrobię, zrobimy... Jak to się nazywało? Generator, nie? Machine block. To jest tego. Zrobimy sobie machine block. Lepszy piec sobie zrobimy. Machine. Może to nie to. Chyba z hartowanego się robi.
Tak się chyba robi z hartowanego żelaza. Czyli dwa razy przepalonego, tak na polski. Polski trudny język. To jest mój dom. Przepełniony radością ja widzę go. Nie, bo no prawa autorskie jeszcze. Nioch, nioch. E, co my tu jeszcze mamy? Jakieś, nie wiem, coś. A skoro gdzieś tu są receptury z tego co... O, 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 o. Lockpack. A właśnie, kauczuku muszę poszukać. Kurczaczki. W następnym odcinku idziemy w drogę po... Ten, po kauczuk. Z tego się robi maszyni bloka. Kauczuk, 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 kauczuk. Wszystko, wszystko przepalałem, wszystko, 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 wszystko. Wszystko przepalone, wszystko. Dobra. Go, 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 piece. Jestem zbyt leniwy, to zrobię tak. Hops, hops, hops. Tutaj zgarniam. I ostatni, ostatni. Dobra, robimy maszyni blok. Chwila, co to było? Były kable. Maszyni blok mamy. I skoro mamy maszyni blok, to możemy zrobić Ice for two. Aha, bo... Żal. Czy tak? Nie, to tak nie zadziała, to ja ten potrzebuję. A w sumie? Czekajcie. To po co ja robiłem te hartowane? Skoro mogę zrobić taki piec. A jest na energię, zapomniałem. A nie. Też można przepalać. Jak to szybko przepala? No szybciej. Niech wam będzie. Dobra. Mm. To odkładamy, to odkładamy, to odkładamy. Wszystko odkładamy. I a co robimy dalej? Przydałoby się zrobić ten, takie rury. Rury. Rury, zwykłe rury. Rury zwykłe się robiło. Cobble Transport Pipe. Trans transport Pipe to się robiło tak. Wiecie, jeszcze tak bardzo nie ogarniam jeszcze tego, tego, ale postaram się, staram się to ogarniać. Mm, staram się, staram się naprawdę. Co go tam gryziesz? Urgh.
Ugh. Dobra, to już możemy wsadzić, żeby się przepalało. Pozytywną energią. Dobra. I teraz... Fuck. I teraz będzie ciężko. Hops, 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 hops. Hops, tak mi znikają te itemki ze skrzynki. Hops. Jeszcze raz zrobimy tak. W sumie tych kryształów na razie do, do niczego nie będą potrzebne. Dobra, jest. Mamy. I zrobimy sobie trochę szkła. Ja pierdzielę. Trochę. A niech z reszty robią się diaksy. No, tak sobie to powiem będzie szło. A my potrzebujemy jakiś taki, nie wiem, na przykład tyle. I robimy ten transport pipe. Okej. Dobra, i teraz um, Golden Transporter Pipe. Golden Warper. Ale czekaj, jeszcze trzeba, czekajcie, jeszcze trzeba zrobić takie, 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 takie tłoki, tłoki, tak. Takie mechanizm. O, to jest to i tam to się robi i tam można sobie prać petar petardy, Boże, nie. I logistic pipe przydałoby się zrobić, tak? Logistic pipe. I klucz, klucz, klucz. Kurczę, dużo pamiętam z tego sezonu mnicha. Może jak się robiło klucz? Nie wiem, a to jest kij na patyku. Mm, Iron Transporter Pipe, Golden Transport Pipe. Um, gold, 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 gold. Gold. Uh, come on! Giń psie. Źle to zabrzmiało. Giń psie. Gnij psie. Gnij psie, haha.
Boże. E, dobra, ja robię cięcie, jak to się skończy przerabiać, to wrócę do was. Dobrze, więc jesteśmy z powrotem. E, co, co ja tu muszę zrobić? Nie wiem. sześćdziesiąt cztery M C. Na razie nic. Dobra, muszę zrobić ten golden pipe. Dobra. E, mamy te wszystkie rzeczy. No i tak to będę wsadzał, bo to na razie też odkładam. A nie, w sumie możemy sobie zrobić Dark Matter Pickaxe. Robimy Dark Matter Pickaxe. Eee... Aha, dwa diamenty, sorka. Yy, nie robimy Dark Matter Pickaxe. Chyba że zrobię tak. Nie, to zostaw. Zrobię tak, tak. Nie, maszynie bloka nie mogę. To też nie mogę. Żaler. Dobra, to się nic nie stało się. Ja czuję to. Ignat Turanium. Turanium, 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 Turanium. Turanium, Turanium. Dobra, później się zajmiemy tym Dark Matter Pickaxe. E, na razie chcemy zrobić jeszcze w tym odcinku naszą, tak jakby naszą, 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 co naszą? Spiżarnię, tak? Nie. No chyba naszą taką, wiecie, przenoś... Nie, no nie wiem jak to powiedzieć. Eee, Boże, to jest takie proste. Tutaj będzie skrzynka, z której będą szły itemki. Tu albo tu, tylko że trzeba będzie zrobić logistic pipe'a. Nie, to jest w sumie bez sensu. No ja się nad tym pomyślę między odcinkami. Dobra, to w sumie koniec tego odcinka. Zrobiliśmy dzisiaj trochę rzeczy. Eee, tak, zrobiliśmy troszkę rzeczy. To by było w sumie na tyle. Także dzięki za oglądanie. <laughs> Dzięki. To był kolejny, kolejny odcinek naszego ekscytującego Technic Packa. I na razka zapraszam do następnego odcinka. Odcinku. Czegoś tak. <laughs> Na razie.